Autostopowicz usiłował dojechać do Katowic. Problem w tym, że na stopa chciał zatrzymać nie samochód, a rozpędzony pociąg. O włos od tragedii. Policjanci z Orzesza odebrali zgłoszenie o mężczyźnie, który kręcił się w rejonie torowiska i przejazdu kolejowego. Gdy dotarli na miejsce, zauważyli pięćdziesięciosześciolatka stojącego już za opuszczonymi szlabanami. Sygnalizator nadawał czerwone światło, a w stronę przejazdu zbliżał się pociąg. Policjanci nie mieli czasu na wahanie. Rzucili się w stronę mężczyzny i siłą ściągnęli go z torów tuż przed nadjeżdżającym składem. Chwilę później mogło dojść do tragedii. Jak się okazało, pięćdziesięciosześciolatek był kompletnie pijany. Badanie wykazało blisko dwa promile alkoholu w jego organizmie. Mówił, że próbował zatrzymać pociąg, aby dojechać do Katowic. Zamiast podróży koleją mężczyzna trafił jednak na izbę wytrzeźwień. Do interwencji doszło dzięki osobie, która zadzwoniła na policję, widząc niebezpieczną sytuację. To zgłoszenie pozwoliło uniknąć wypadku, który z wielkim prawdopodobieństwem mógł zakończyć się śmiercią. Policja przypomina, że wejście na tory przy zamkniętych rogatkach i czerwonym świetle to skrajnie niebezpieczne zachowanie, ale to samo dotyczy przechodzenia przez tory w niedozwolonych miejscach. Na nierównym torowisku można się potknąć i przewrócić. Stopa może zakleszczyć się między kolejowymi podkładami lub pod jakimś kamieniem.